Cześć i czołem! Po ostatniej grze... Sporo czasu już minęło od ostatniej gry. Chyba aż, o kurde, miesiąc, coś takiego. Czasami się zdarzy, że miesiąc mi mija od gry. I teraz tak, wprowadzili aktualizację, która poprawia jakieś tam bodajże bugi. Z tego co widziałam, nic specjalnego. Ostatnio skończyliśmy chyba nawet na obcinaczce też. Czy coś takiego, tak, obcinacz do paznokci. Tutaj to stara mamy. No i lecimy sobie z kolejnym dniem. Przyspieszamy, skok czasowy robimy i idziemy, idziemy, bo mamy dzień sto siódmy już. Okej, i mamy naprawdę super to wszystko, ale teraz prośba napotkała poważny błąd. Nie, naprawia. Okej, nie udało się. No to trudno. Oj, poziom drugi nam wbił. Dobra, teraz chcę zobaczyć, czy my wszystko spłaciliśmy z tych wierzytelnych, bo już nie pamiętam tego. Rynek pięć procent, nice. Idzie, idzie nam dobrze. To jest pięć procent z w ogóle tych śrubokrętów. Musimy podbić chociaż e, śrubokręty. Mamy pożyczki. Teraz e, pożyczki mamy, ale my mieliśmy jeszcze te inwestycje, czy coś takiego chyba. Tu. Kapitał podwyższony. Mamy sto procent. No i świetnie, to, to jest świetna wiadomość dla nas. Dobra, musimy te śrubokręty, no wiecie, podbić. Kontrakty, nie kontrakty. Mamy stanowiska do naszych badaczy, do naszych konceptów, żeby tutaj zarabiali. Myślę, że to będzie fajne, żeby szukać pracowników i badacza może nie, ale projektanta, żeby kolejnego zatrudnić. I myślę, że tutaj mamy tak, zatrudniamy projektanta, mamy kolejnego projektanta, który będzie w naszej tutaj pracowni, Tupmal. To tak było. Na pewno tak. Okej, i mamy tak, tutaj tego i on też może mieć. Anuluj, może sobie sam. A, drugi poziom, no to lecimy na szkolenie. W ogóle tutaj każdego byśmy na szkolenie wy... Dobra, ciebie też wyślemy. Szkolenie, lecimy na szkolenie, żeby oni naprawdę byli tacy dokokszeni. A jak będą mieli te poziomy, to też więcej chcą kasy, no ale wiadomo. Nie wszyscy mogą. Wow, osiągnięto limit, osiągnięto limit. Tutaj mamy jakiś szablon, utwórz nowy szablon. Wow! Jakieś szablony są.
Konceptu. Spoczko. Obcinacz jest na topie. No ale z niego też kasa idzie jakaś tam. Ale paczek w cholerę tutaj robią. No. Mamy pięć tysięcy, sześć tysięcy na zarobek. To jest akurat świetna wiadomość. Jest więcej tych stoisk. Też można zatrudnić kolejnego inżyniera. E, inżyniera tutaj tego, o. Mamy inżyniera i on będzie nadupczał obcinacz i śrubokręt. Tylko muszę zobaczyć, gdzie on będzie stał. Okej, gdzie on stoi. Chyba że on ma, chyba że on, on jest na stanowisku, które, które tam już ma, to tutaj widzę wszyscy, tutaj wszyscy i tutaj też. No to raczej on jest przypisany do stolika, w którym jest jakikolwiek koncept. Tu jest śrubokręt i obcinacz. No. A, możemy oczywiście jeszcze opracować chyba drugi albo trzeci koncept, bo mamy tutaj mm, obcinacz do tego, ale możemy śrubokręt. I tutaj śrubokręt, tup, mal, v, e, śrub, a, śrubokręt, tup, mal, dwa. O, nie będzie, tak? Teraz mam się skupić na ergonomii. Dobra, zobaczmy tak. Jak to pójdzie. Mamy dziewięć, dziewięć i sześć. Okej, może być chyba, nie? Tu, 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 tu. Może jednak to nie. Damy śrubokręt drugi. To jest to. I lecimy sobie. Ano dwa śrubokręty. Musimy podbić ten koncept śrubokrętowy. Tutaj mamy. Nie to, Boże. Tu. No już dwanaście procent, to już jest sporo. To jest sporo. Bo podbijamy ten koncept e, tych śrubokrętów. I to jest fajne. O, u ciebie piła jest jeszcze i śrubokręt dwa wrzucimy. A, użyj szablonu. Aha, czyli po to są te szablony. Dobra, czaję. O, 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 o. Super. Wszyscy coś robią. No jest spoko, dużo, dużo stoisk. Ktoś tutaj potrzebuje wakajków. Pracownicy. Nie. No potrzebuję. Zaraz zobaczymy. Tak, tutaj potrzebuję... Ale on chyba jest chory, tak. Ty potrzebujesz wakajków. Ty potrzebujesz wakajków. No i jest git. Skok czasowy.
Mamy dalej tyle samo. Możemy porozszerzać to wszystko. Gwiazda, wschodząca gwiazda, ale jazda. Mamy mało dzisiaj, cztery tysiące tylko zarobku, ale możemy zobaczyć. Dalej, tutaj korzyści, korzyści w kapitał, ale finanse, nie finanse. Bank, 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 tu. Płacimy pożyczkę. I nie mamy już nic. I to jest fajne, w sensie do spłaty. Ja chcę zobaczyć mapę jeszcze. Dobra, najpierw tutaj stoiska. Coś się zmieniło? Chyba nie. Chyba nie. To jest to do malowania, no ale... O, mapy. No jeszcze trochę tego mamy. Ogółem... Czekajcie, my jesteśmy gdzie? Tutaj... Nie pamiętam, gdzie jesteśmy. Muszę sobie zaraz zobaczyć jeszcze raz. My jesteśmy tu. Aha, a tu trzeba mieć piętnaście z góry. Płatność z góry, czynsz. A nie, bo my mamy to. Wow, to jest konkret już. O. A, bo projektów nie mamy. Mamy badania, no tak, za które możemy coś tam kupić. Tablet. My będziemy, będziemy szli chyba w, po prostu... A, higiena możemy kupić, dlaczego nie? Elektryczna szczoteczka. Możemy iść. Tub, mal, electric, one. Możemy iść, tak. Skup się na technologii. No to skupiamy się na technologii. Oczywiście estetykę też dodając. I dwa procent. No i okej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Skok czasowy robimy. Sprzęt kuchenny. Sprzęt kuchenny mało mnie interesuje teraz. Ja tutaj walę w śrubokręt. Już mamy piętnaście procent. No i super. Bo mamy dwa rodzaje śrubokrętów. To jest super. Aha. Za wysoko, no kazał się skupić. To ten koncept jest do usunięcia.
Koncept, koncept, nie, badania. No way. Gdzie to było? Widzicie? O, tutaj. Średnio. Ale robimy jeszcze raz koncept. Dobra, weźmiemy Electric jeden. To jest technologia, to najważniejsze. Ale mamy tak wziąć. Nie wiem, wezmę to na pół na pół, bo nie jestem z tego, nie jestem pewna. W higienę też się wbijemy, bo w te, te różne inne rzeczy to tak średnio, ale w higienę właśnie, w tutaj śrubokręty jak najbardziej chcę się wbić. To tak. No. Teraz co? Bardzo ładnie. Mamy to. Mamy tą elektryczną tą i tutaj mamy śrubokręt. O, tu masz piłę tylko. No to lecimy z konceptem higieny. I obcinacze do paznokci. Tu będzie to. Ale piłę się ciężko robi, więc może zrezygnujemy z tej piły tutaj. No mamy, mamy dużo badań. Ale chcę iść właśnie w ten tutaj. Wierka i piła łańcuchowa, to wtedy fajnie, ale w ogóle jakbyśmy mieli kilka pokoi, to wtedy mogę umieścić gdzieś względem tego, czym się zajmują. Czyli na przykład jedni higiena, czy idą w inną stronę i po kolei tak. No to jest pięćdziesiąt pięć. Kuryczy. O, jest napisane obecna nieruchomość. Okej. Okej, czaję bazę. Już by były cztery. Już by była fajna. Fajna, fajna. Lecimy, lecimy. No musimy zarabiać dużo, nie? Jak nasze finanse idą. Mm. Gdzie jest ten wykres, poproszę. O, idziemy do góry. Idziemy do góry.
Plus osiem tysiaków to jest dobrze. Bardzo dobrze. Mamy sto czternasty dzień. Idziemy jak burza z tym. Można powiedzieć, że nie. Mamy tutaj już dwa koncepty zrobione na nowo, je, znaczy stary jeden i nowy jeden. Okej, możemy odrzu-, e, przyjąć podwyżkę. Dlaczego by nie? Już trzydzieści tysięcy na plusie. To jest sporo. Dobra, robimy sobie ostatni dzień tutaj. Zobaczymy, jak to wygląda. Konkurent Media Blue rozwija się agresywnie. Dobra, ale ja dalej chcę w śrubokręty iść. Już mamy ten, ten udział w śrubokrętach. Mamy osiem i, i to jest super, że sprzedajemy. Nie zmodyfikuję sobie. Super. Oczywiście przydałby się jeszcze jeden pracownik nowy i to też by było na plus. I myślę, że coś takiego możemy zrobić, bo chyba nie wszystkie, tu jedno, nie, wszystkie stanowiska są zajęte, ok. Czyli jednak nie ma już żadnego pracownika, bo oni się tak jakby wymieniają, no tutaj też jest pracownik. Każdy ma swoje stanowisko. Dobra, ten... Aha! Ty nie podpisywałeś umów, no tak. Dopiero wróciłeś, a ty byś mógł iść, bo jesteś... Myślemy go na... Tutaj, no, szkolenie. Będzie poziom czwarty to już w ogóle. Nie. Masz poziom pierwszy, więc nie ma opcji. Dobra, moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i że szybkie odcinki też są super w moim wykonaniu. A z wami się żegnam i widzę w kolejnym odcinku. Cześć i pa!